Walki Zusje versus Godlewska, Gala Prime M M A cztery Królestwo. Wynik walki Zusje versus Godlewska dla wielu był czystą formalnością. Kamila Smogulecka i Monika Godlewska zmierzą się ze sobą na zasadach kickboxingu w małych rękawicach. Bez względu na formułę faworytką byłaby Zusje, jednak takie zasady jeszcze bardziej premiują młodszą zawodniczkę. Posiada ona znacznie większy zasięg rąk, dzięki czemu będzie mogła trzymać rywalkę na dystans. Ciężko jest znaleźć jakiekolwiek atuty w tym starciu po stronie Esmeraldy. Listopada. Opis walki Zusje versus Godlewska. Opis walki Zusje versus Godlewska, czyli jak wyglądał ten pojedynek. Runda I. Godlewska z ofensywnym nastawieniem rozpoczęła pojedynek. Zusje wykorzystała jednak lepszy zasięg ramion i trafiała rywalkę długimi prostymi ciosami. Po jednym z ciosów Esmeraldę zaczęła odwracać się od przeciwniczki. W końcu padła na deski i została liczona. Sędzia dopuścił ją do dalszej walki, jednak Zusje poszła za ciosem i szybko zakończyła pojedynek.